Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje, największym kanale na polskim YouTube, na którym codziennie znajdziecie aktualne oferty ulubionych sklepów Polaków. Jeżeli lubisz być zadowolony ze swoich zakupów, to zachęcam, aby zasubskrybować nasz kanał właśnie teraz, a najlepsze oferty będziesz mieć zawsze w zasięgu ręki. Zachęcam do tego serdecznie i pozdrawiam wszystkich naszych subskrybentów. Życzą udanych zakupów, w tym także online, miłego dnia i do usłyszenia.